Ale będę kurwa strzelał.
Tylko nie jak w tamtym meczu, że zabiłeś w jednej rundzie tylko.
Kto mnie boostował? Nikt kurwa nie boostował, śmieciu jebany chomik. Wypierdalaj do klatki, kurwa.
Ja dolek ten gangnir zapierdala! To jest jakiś GT Fordor, kurwa 6S, AMG?
Aha.
Jaguary, to.
Ja pierdolę.
Chłopie, no ty strzelasz, jakbyś miał raka, kurwa.
Co to są za strzały, kurwa?
Bierzemy mida?
Ty idziesz B.
A.
Idź B, ja, Rzezior, pyka, jedziemy mida.
Spal wyjście od razu, spal wyjście od razu.
Pyka, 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 Szeli na BS-a.
Na B.
Dobrze, dobrze jest. Do nas jadą chyba.
Ja pierdolę.
XD. XD. X kurwa D.
Masz dużo śmieciowych skinów i chciałbyś je sprzedać? Skorzystaj ze strony Skin.Land, która oferuje limitowany bonus do $10 za sprzedaż swoich przedmiotów. Aby odebrać darmowy bonus $10, kliknij ikonę prezentu i użyj kodu MOSKITO. Jest to bardzo proste. Ustaw swój trade link, następnie wybierz skiny, które chcesz sprzedać. Teraz wystarczy wybrać jedną z wielu metod płatności, a następnie zaakceptować ofertę Steam. Po chwili otrzymujemy pieniądze na nasze konto. Na stronie możesz również zakupić swoje wymarzone skiny do CS-a. Co ciekawe, ceny przedmiotów są dużo tańsze niż na rynku Steam. Strona oferuje różnorodne metody wpłat, które są błyskawiczne. Klikając kup teraz, po chwili otrzymujemy ofertę z naszym nowym przedmiotem. Wejdź w link w opisie i odbierz limitowany bonus.
B, coś?
B.
Nie raszują.
Nie.
Dolną, dolną możecie jechać od razu.
Ekstas nawpierdalał się.
Jest jeden.
Coś tam kurwa.
Dobra, oni już zajęli we.
To jest, celuję, mam na... Ach, z tym.
No. No kurwa.
<laughs>
Palę do środka. Zajmijmy długą. Pyka, flashuj. Sprzedaj smoka, flashuj. Nie zajęli.
Drugi poszedł.
Stój tu ktoś, zostań tu ktoś.
Do gali.
Jest gala na pewno.
Gala? Wchodzą galę.
Też gala. Palą mnie, palą mnie.
Jeden jest obity.
Weszli?
Cofnęli chyba.
Cofnęli.
Na gali są. No, ale na dolny patrz.
Leży? Ja.
Gala, kurwa mi wyjechał.
B wyszedł, B wyszedł. Tuż o lewo patrz swoje.
Skill zone, dziękuję za 17.
Super. Pakę mamy.
Widziałeś jakiego hedzika za kurwę?
No.
Majster?
Mid? Wychodzi? Cio?
Fleszuję go.
To jest kałach jak co.
Czekaj.
Ej, wyjdziesz Shelly do teraz na Narodowy do Gang Albanii?
Czekaj, wypłatam se Gangira, może mi się humor poprawi i będę lepiej, kurwa.
Masz.
Więcej sprzętu niż talentu, pozdro.
Odpuśćmy długą, bo nie zajmiemy z takimi tymi gale i pójdźmy.
Jest długa, długa.
Flashuję długą.
Flashuję.
Ja smokuję tu.
Pakę macie.
Pakę mamy. I...
Mid,
CT
CT w nas chyba.
mid.
jest.
Jak CT?
CT, CT, jeden. Ostatni przebił CT smoke.
Zeskoczył?
No i kurwa G.
Nie.
Super, kurwa.
Zajebiście, akceptuję, kurwa. Pyk. Zmieniam se go, ale będę kurwa strzelał.
Tylko nie jak w tamtym meczu, że zabiłeś w jednej rundzie tylko.
Czekajcie tylko sobie.
Ty jesteś chory, nie kurwa.
Czekaj.
<laughs> Aj, kurwa.
On jest chory, pa. Piotrek wszedł.
Dobra, jestem chłopaki, kurwa. Patrzcie. Kurwa, my friend.
Kurwa B.
Oho.
Ej, oni grają eko.
Dawaj, AWP.
B mu wyjechali już.
O, pierwszy kill z Gangnirka.
Okno.
Kurwa. Wyjechali.
Flashuję.
Czekajcie, ja spalę BS-a, ja spalę BS-a, czekaj, odejdź, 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 odejdź.
Do prawej są, do prawej, wszyscy tam są do prawej.
Odejdź, pyka.
Do prawej oni tam są.
Rzucam szyszkę.
Oni wszyscy w sajcie są. O właśnie.
B S.
To jeszcze jeden. O jest. O, weź mi AWP.
Dobra. Biorę.
Dalej.
Take my... Weź Gangnira, weź Gangnira! Smoke Xbox.
Dobra, zostań tu, Shelly, jak chcesz.
No.
I te gale. A nie, gala jest.
Leży pod B.
Leży mid.
Jestem gejem. Leży.
Dwóch mid, możecie skrócić długo.
Dolny.
Tu jest chyba jeden, nie?
Ale mid tam ci patrzy, nie wyjdą ci B tuż.
AWP. AWP, AWP.
A on mi patrzy, nie?
Zeskocz mu na rej, Dawid.
Pakę mam. Awka, awka.
Nice.
Biorę ci ceba.
Ekstas na wpierdalał się!
Ktoś rzuca jakoś na okno tego palaka, nie? Tak.
Nie na okno, kurwa, wybiegasz za rogu, rzucasz palaka, no do chuja.
A, no to rzucę, tak, takiego mogę rzucić.
No to rzucaj, ja palę za niebieską.
Weszli im, tylko tu sam na B, no respami musimy grać pan.
Bardzo dobry palak, nie wyszliby za...
No to dobrze, żeby wyszli, bo ja mam AWP, kurwa.
Ta, ty masz, kurwa. Ej, mid wyszedł, no kurwa, no.
Idę ci pomagać.
No a czemu ty jesteś zdziwiony?
No bo nie, nic nie było, kurwa, że oni jadą tą dolną tak.
Ej!
Pod okno idą, pod B, pod B.
Tak, kurwa, jak mówiłem, że dolna są. Jesteśmy tu pyka na lewo.
Ale są, a nie, że wyjeżdżają, Sebastiusz.
No a no to skąd ja mam, no kurwa, mają nogi, nie? No to biegają chyba, no co ty kurwa, Dawid? W szafie śpisz?
A skąd oni mają nogi? Ja myślałem, że to są mamoni.
Dobra, chodźcie.
Long!
Biegnie C. Do dupy już jest.
Zobaczmy Piotrka. Ej, raz. Ej, dwa. Ładnie. Ej, Plato, zabij Plato!
Pierdalaj. Dobra, kurwa.
I Plato.
Stresujcie mnie jeszcze, stresujcie mnie jeszcze.
A ty chuj.
Kiedy mecz z widzami w piłkę w kosza w IRL, jak Trela przyjedzie? Bo Trela kiedyś też grał w kosza.
Ha!
<laughs>
<laughs> No ta.
Na libero.
Na libero! Dolna, dolna górna.
Dolna.
B coś wychodzi. B2. B2.
Kurwa.
Idę, idę, idę B. Nice.
No ja potrzebuję kurwa pomocy!
Jeden mid, jeden mid.
B. Nice, to ten. Paka.
Paka i ostatni był mid.
Ale cię. Piotrek, dawaj go z Gangnira w delay.
Idzie go ma.
Jest cały czas. A ty nie zachodzisz go?
Nie, ja czekam na niego, bo ja mam 19.
Czekaj, bo jest afera na środkowej alei.
Pa.
Na midzie jest.
Cofnij się chyba do mnie. Nice.
Ja pierdolę, ten Gangnir zapierdala! To jest jakiś GT Fordor, kurwa 6S, AMG?
Dawid, rzuć AW.
No, a co ty kurwa myślisz?
Daj, ja palę.
Nie idzie tu wskoczyć, kurwa.
Z kontrolem, bracie, z kontrolem. Pa.
Pierdolę.
Nie, no co za spell jebany. Stoi.
Dwóch chyba gala. Bez.
Bez, bez. Piotrek, wychyl, wychyl,
Gruba.
W besie też szeli, w
kurwa.
Gruba.
besie, za paką.
Jezus Chrystus.
Gus, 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 gus. Nice.
Piotrek, nie graj tej AWP.
Ej, kurwa, za ile ja go trafiłem? Ej, co to są za strzały?
Nie graj tej AWP.
Ja nie rozumiem,
Za chwilę.
No, no, no chłopie, no ty strzelasz, jakbyś miał raka, kurwa.
kurwa. Co to są za strzały, kurwa? Co ja go trafiłem, kurwa?
No chłopie, gości stoi w miejscu, a ty próbujesz jakiegoś flika i przesuwasz myszkę w ogóle w drugą stronę. Ty nie próbujesz go zabić, tylko go próbujesz jakimiś flikami, kurwa, z Afryki, bo się treli naoglądałeś. Aha, ja go tak nawyzywałem, a byłem zmutowany.
No bo to chodzi, kurwa, bo to ma być fajne, a nie, kurwa, jakieś takie zwykłe strzały, chłopie.
Daj dropa. No to fajnie, no to ludzie, kurwa, fragów ciebie nie oglądają.
No wiem, no kurwa, no.
Komisy. <laughs> Jaki smutny.
Aj,
To tak,
No tak, a, kurwa.
aj, aj.
Long, Piotrek, pikuj.
A leży.
chuj, ale nic nie ma, kurwa, jebane, nie.
Dolna, dolna, pomóż!
Pomagałem. I kurwa bebeczki, nice.
Leży. Mid.
Potem już mogę.
Tam czy co tam się dzieje?
Wyjechali, wyjechali.
To graj, walcz nim.
Ej, co jest?
Jeszcze jeden na pewno.
Jeszcze dwóch.
Dwóch, dwóch.
Fleszuję, fleszuję, piknij też za BS-a, jak możesz. Fleszuję jeszcze raz. Jeszcze na blisko jest.
Z mida.
Nice. Ostatni mid. Gala.
Po głowie.
Wybieg, ale wyszedł, wyskoczył.
Po głowie, po głowie, 10 HP.
Fleszuję mu! Uważaj!
Nice.
Nice.
Wyjechał, wyjechał.
No kurwa, no. Ty kurwo stara. On ma 0 za niebieską.
Jeden w dolnym, jeden w dolnym.
Wjechali mi w BS-a we trzech.
Tuszol, jak widzisz typa, to strzelaj.
Widziałem, ale nie chciałem go ten.
Nie chciałeś go zranić.
Cio.
Gdzie są?
Auto i BS, auto BS.
Myślę, że uciekł z auta?
Gdzie on kurwa jest?
Zeskoczył. Cio.
Mówiłem.
Fleszyk jakiś spod jajec, czy nie? Czy bez?
Bez. Bo cię i pies, pozdro.
Palak będzie.
O kurwa.
Nice. CT.
Jest już jeden CT i jeden pod oknem.
Brama.
Nice.
Tata.
CT. Nice, Trelicki.
Nice.
Cała drużyna, brawo. Super Tuszol, super Shelly, super Patryk.
Dziękuję. Kto mnie boostował? Nikt kurwa nie boostował, śmieciu jebany. Chomik, wypierdalaj do klatki, kurwa. Rzucę ci trochę karmy i wpierdalaj już, kurwa.
Długą, jedźmy tu długą, jedźmy to, Dawid, daj mi fleszę, wyrzuć, ja se podniosę.
Ja sobie wyrzucę.
Jedźcie tą długą, jedźcie długą, jedźcie długą, jedźcie długą. Mida mi jadą.
To se pozabijaj. Jaki kleszcz.
Jeszcze.
Ja pierdolę, nie zrobił ace'a.
<clears throat> Myślałem, że gram po CT.
Go, go, długo na kurwie lecicie od razu. I wyrzućcie tam flesza przy kącie jeszcze jednego.
Bo ja nie mam spawna i tak na longa.
Kocham kurwy, długa na kurwie.
Opikujemy longa?
No jedź, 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 jedź longa do oporu, ja flashuję.
Czemu zawsze ja dostaję, kurwa?
Jazda, jazda, jazda.
Dobra, kurwa, stójcie tam w tych drzwiach. 3 dni, kurwa.
2B.
Co? Przed Xbox trzeba zająć galę.
Trzech przebiegło. Trzech przebiegło do B.
Czekajcie, aż wybuchnie i zajmijcie galę, weźcie bombę.
O kurwa.
Miałeś?
O kurwa, no.
Kałacha.
Gala. Kurwa, no nie zdążę broni.
Ej, idź do dolnego, idźcie do dolnego, idźcie do dolnego, pyka wchodzi B.
To pilne. Dolny jest, górny.
On jest tunelem. W górnym stoi.
Ja spróbuję od respa obiec w takim razie, ale...
Ja jestem w piździe.
No, gdzie tu?
Slower.
I zero.
To,
Próbuj coś tam.
Ale nic tu nie zrobię.
top 1. Ja, jaguary.
Aha.
To, top 1.
Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze się obrócił w niego.
Ja, 1.
On jest dwa. Kurwa, no ja mam B, tylko że on jest... Cio?
Do prawej chyba słyszałeś. Prawo, lewo mi się.
Nie wiem, nie wiem, czy dostał. Dostał, rozlał się, ale nie wiem za ile.
Plantuj.
I dwóch było tunel, dwóch tunel.
Raczej 2B, no.
Tak, tak.
O, Tuszol, asysta.
No jeszcze jeden gala, kurwa, ten wbiega, tamten stoi, no.
Gala.
Minus.
Double doora
Mid.
Weźcie sobie broń.
spalili.
Mid, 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 mid.
Idzie do lewej?
Na środku są.
Kurwa, zasmokowali akurat.
Palili galę. Mamy smoka?
Nie.
Nie, to galę musimy wyjść. Chodźcie na galę. Wyjdziemy galę czysto.
Idę.
Poczekajcie wszyscy i wybiegnijmy.
On jest schowany tutaj na tych beczkach nowych.
No to teraz, biegajcie, biegajcie, zróbcie przestrzeń.
Dolna.
No i weź tego zdolnego. A, bomby nie mamy. Ok.
Nie mamy bomby, no.
Kurwa.
Aj, kurwa, w BS-ie.
Jeszcze jeden.
O, ale kurwa tej.
Gali nie widzę.
Daję mi tu B.
Możemy wyjść już tam, jak da. Tak. Daję flesza wam do...
Gala jest.
Daję flesza do prawej i piknijcie mi da. Od razu możecie głęboko pikować.
No.
Flesz do prawej głęboko daję, odwróćcie się. Złapię wam okno.
Jest! Na tym balkoniku po prawej.
Leży, wejdźmy, wejdźmy.
Nic nie widzę. Jeszcze jest jeden na B.
Musimy B zająć.
AWP.
Ej, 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 ej. Tushi, dawaj też.
AWP mnie z CT wyjechała.
Dawaj, dawaj Tushi, musimy biegać.
W sajcie, kurwa, to ja widziałem coś do lewej.
Leży, wejdźmy.
Idę plantować.
Dawać, kurwa, 3 CT, idzie wam.
3 CT. Trela AC, pajace.
Dawaj.
Nice.
Nice.
No i dobrze, Trela, i tak masz grać co Facey, 36 na
Wracie, kurwa!
O, ale było gorąco,
11, kurwa.
Zacna mnie kurwa.
kurwa, gorąco.
Dobra, Gangnir.
<clears throat>
Gangnir oficjalnie uspokój się.
Co to kurwa jest?
Chcemy, Dawid, rzucisz flesza spod jajek i we dwóch B wyjdziemy, czy nie?
Możecie próbować, możecie próbować.
No to dawaj. Ale na moje spalą.
Bo mogę
Jest.
Na buscie, na buscie.
spalić under.
Jest tu na górze, na górze. Mit jest. Smokuj, smokuj, Dawid.
Bombę tu się plantuj. Weź bombę tu się plantuj, masz. Brama.
Idę, dobra, idę plantować. Jest kurwa, no.
No kurwo jebana, bo cię jebnę.
Patrzcie drzwi, kurwa.
Jest.
Mid.
Plantuj.
Kurwa, plantuj. Gdzie jest bomba?
Pod oknami.
Nice.
No i last chyba tunel, panowie.
O.
Uuu la la.
ODYSR23 wpłacił 5 zł.
Uuu la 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 la.
Tyle na razie.
Ta, tyle.
GG.